Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku vloga Przestroga Teologa. Witam Was po dwutygodniowej przerwie. Była ona spowodowana przygotowaniami do pierwszej Komunii Świętej. Oczywiście nie moimi, ale klas trzecich, które mam przyjemność nauczać. Ale nie traćmy już czasu i przejdźmy tradycyjnie do teologicznego sucharu. Jak nazywa się roślina, przez której stworzenie Pan Bóg chciał przyszpanować? Bukszpan. Maj to nie tylko czas pierwszych Komunii Świętych, ale to przede wszystkim okres nabożeństw majowych. I w dzisiejszym odcinku postaram się Wam pokrótce przybliżyć ich historię. Początków nabożeństw majowych należy szukać w pieśniach sławiących Maryję, które były znane na wschodzie już w V wieku. Natomiast jeśli chodzi o zachód Europy, to poświęcenie miesiąca maj Matce Bożej przypisuje się hiszpańskiemu królowi Alfonsowi X, który na przełomie XIII i XIV wieku zachęcał swoich poddanych do modlitewnego gromadzenia się przy maryjnych kapliczkach. Natomiast kluczową rolę odegrali jezuici. Pierwszym z nich był żyjący w Neapolu na przełomie XVII i XVIII wieku ojciec Ansolani. Organizował on koncerty pieśni maryjnych w królewskiej kaplicy. I każdy taki koncert kończył specjalnym błogosławieństwem Najświętszym Sakramentem. Jest to o tyle istotne, gdyż obecnie każde nabożeństwo majowe również kończy się takim błogosławieństwem. Drugim jezuitą, który rozpowszechnił nabożeństwa majowe, był ojciec Muzzarelli. W 1787 roku wysłał on do wszystkich włoskich biskupów broszurę zachęcającą do odprawiania tego nabożeństwa. Ta forma czci Matki Bożej przyjęła się na tyle, że papież Pius VII obdarzył to nabożeństwo pierwszymi odpustami, a w 1859 roku papież Pius IX zaakceptował obowiązującą do dzisiaj formułę nabożeństwa majowego, na które składa się litania loretańska, nauka kapłana oraz uroczyste błogosławieństwo Najświętszym Sakramentem.
Centralnym punktem nabożeństwa majowego jest litania loretańska. Swoją nazwę zawdzięcza włoskiej miejscowości Loreto, gdzie w miejscowym sanktuarium została rozpowszechniona. Oficjalnie litania loretańska została zatwierdzona w 1587 roku przez papieża Sykstusa V. Jeśli chodzi o Polskę, to nabożeństwa majowe zostały wprowadzone, i tu zaskoczenie, przez jezuitów, a pierwsze odnotowane miały miejsce w 1838 roku w Tarnopolu. W kolejnych latach, w połowie XIX wieku, odprawiane były już w większości polskich miast na czele z Warszawą, Krakowem, Płockiem czy Toruniem. A w ciągu kolejnych 30 lat nabożeństwem majowym modliła się już cała Polska. Tak pokrótce przedstawia się historia nabożeństw majowych. Zachęcam Was serdecznie do udziału w majówkach, a tymczasem dziękuję za dzisiejszy odcinek i życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!